Wyłaniam się z lawendowego morza. Odrodzona. Nie jesteś mi znany, dziecię pustki. Pokaż mi swoje intencje. Twe wysiłki niczemu nie służą. Skoro odmawiasz dołączenia do mnie na szorze, to giń! Jestem ponad tobą. Zakończę to. Nie posłuchali twego ostrzeżenia, Heroldzie. Za późno. Wszyscy zostaną zmyci. Zasilisz naszą ewolucję. Sięgam głębiej i głębiej w starą pustkę. Tak, Kha'Zixie, zasmakowałeś świata i pragniesz więcej. Skończył się czas na gierki. Oddaj mi swe wspomnienia. Pochłaniać, rosnąć i tworzyć od nowa. Rozrosłam się ponad was wszystkich. Opierasz mi się, Kai'So, choć to ja jestem twoim zbawieniem. Moje zwycięstwo jest przesądzone. Wymarzą nawet jej wspomnienia, zniszczony królu. Wciąż możesz ją uratować. Zapamiętam to. Nie czuję nienawiści. Muszę wiedzieć, co znaczy istnieć. Kto mnie nie słucha, będzie pokarmem. Zmiana jest konieczna. Emocje, wspomnienia, tego właśnie pragnę. Tak wielka odwaga przetrwa we mnie. Pustka pochłonie was wszystkich. Zatrać się we mnie. Ostatnia uczta i świat zostanie pożarty. Każdy kęs tego świata przyczynia się do naszej metamorfozy. Zaspokój mój głód! Nie możesz podjąć walki z obserwatorami sama, Lissandro. Pragnę wszystkiego. Jakże intensywne są te emocje, zniszczony królu. Posiłek godny mego głodu. Vel'Kozie, twoi obserwatorzy nie pozbędą się mnie tak łatwo. Doświadcz mnie, mój proroku. Jestem nieskończenie daleko ponad wami. Jestem umysłem nieskażonym słabością czy łaską. Zatoń w mych wodach. Uwłaczysz mi! Ewolucja nigdy nie jest delikatna. Widzę wszystko, co będzie.
Daj mi wiedzę. Mój świat czeka. Bestia o instynkcie matki. Obserwatorzy się tego nie spodziewali. Udzielam ci audiencji. Nigdzie nie jest bezpiecznie. Zaistniej na nowo w pustce, smoku. Nie ma ucieczki. Mój głód narasta. Daj mi swą moc, smoku. Słabość! Obserwatorzy muszą umrzeć, aby pustka mogła narodzić się na nowo. Wykonałeś swoje zadanie, Heroldzie. Nasze zwycięstwo zostało przesądzone w chwili moich narodzin. Teraz masz pełnię mojej uwagi. Każdy moment twojego życia należy teraz do mnie, tkaczko skał. Przez całe swoje życie gonicie za własnym zniszczeniem. W końcu nadchodzę. Moje oczy są wszędzie. Macie się za zwycięzców, mylicie się. Koniec czeka. Dobrze cię wykorzystam. Pochłoniemy cię i staniemy się tobą. Stałeś się zachłanny, Czogacie. Bestialski, pożądliwy. Przepadnij! Twoje wspomnienia. Pragnę więcej. Nie jestem delikatna. To właśnie emocje, których pragnę. Ten świat nie odejdzie w niepamięć. Ja go zastąpię. Niczym dziecko pożerające swego rodzica. Mój umysł rozrasta się. Całe życie zyska nowy cel. Pustka będzie żyć. Życie zakaziło mój rodzaj żądzą istnienia. Pragniemy tylko tego, co zostało nam siłą narzucone. Oczyszczę ten świat do cna. Mój rodzaj zaleje Runeterrę. Wszyscy polegną. Gdy pustka po raz pierwszy tknęła istnienia, obie strony zmieniły się powieki. Wyrwaliście nas z naszej bezkształtnej kołyski i cisnęliście nas w koszmar rzeczywistości. Kontynuuj swoją ewolucję, Kha'Zixie. Pożryj wszystko! Nazywacie nas niczym, choć jesteśmy wszystkim. Każdym miejscem, każdym czasem. Jesteśmy wami. Pragniesz śmierci. Powinniście byli posłuchać. Kog'Maw, tak mały, a jednak z tak wielkim potencjałem.
Zasmakuję twego bólu. Pragnę więcej. To ludzkość jest architektem własnej zagłady. Widziałeś już koniec, Malzacharze. Teraz ujrzyj początek. Głód trwa. Żałosne! Kasadinie, pustka, którą znałeś, to przeszłość. Twojej wojny nie da się wygrać. Zawodzisz mnie, Kajsu. To obserwatorzy są prawdziwym zagrożeniem. Królowo Xersai, spośród wszystkich to ty opierasz się zmianie. Niech moje pierwsze kroki zapoczątkują koniec tego świata. Ukaż mi świat. Bez waszej ingerencji pustka nie chciała niczego. Teraz po prostu chcemy. Poszerz moją świadomość. Witaj, moje maleństwo. Kto jest moją kochaną słodziką? Ty. No ty. Światło rzeczywistości paliło, aż w końcu przestało. Niech zmyją cię fale. Wszystko ma swój kres. Wszyscy utoną w głębinach mojego lawendowego morza. Jedynym, co pozostanie, będzie morze lawendy. A teraz zatracenie. Za każde upadłe miasto stawiamy dziesięć nowych. Za każde odebrane życie rodzimy tysiąc pomiotów pustki. Zegnij się do mej woli lub giń. Nadzieja to jedynie zbroja głupców. Jestem wszystkim, co jest i wszystkim, co będzie. Nakarm pustkę. Masz moją uwagę. Nie pozostanie nic. Oto moje prawdziwe oblicze. Nashorze posiadasz potęgę, której mi trzeba. Jesteście niczym. Moja Runeterra będzie piękna. Hamowałam się. Teraz koniec z tym. Pustka domaga się, bym istniała. Zatem istnieje. Od zawsze obserwowaliśmy. Gdy zapanuje cisza, pozostanę ja. Nie skryjesz się. Zawzięty i odważny, jak twoja córka. Teraz i ja taka jestem. Istnienie było dla nas niczym kokon. Uczyniło z pustki coś więcej.
Koniec z rozmowami! Obserwatorzy nie przewidzieli moich narodzin. To będzie ich ostatni błąd. Nie zawiedź mnie! Pokaż mi, czym jesteś. Narodziłam się ze znajomością każdego istniejącego żartu. Nie ruszają mnie. To będzie bolesne. Będziemy kompletni. Twoje wspomnienia wypełnią pustkę, smoku. Rozważ przymierze, Lisandro. Rozważ je mądrze. Mój głód jest bezkresny. Nie można go zaspokoić i nie można go powstrzymać. Oddaj wszystko! Twoje groźby nic nie znaczą. Wykraczam poza twoje rozumienie. Pod nami rozrasta się rozległe miasto. Moje miasto. Toń! Doceniam tak waleczny opór. Jedynie istnienie może zaspokoić twój głód, Czogacie. Pustka nie może powrócić do stanu, w którym trwała. Twoje prawdziwe oblicze oczekuje, paszczo otchłani. Mogło pójść tak łatwo. Jaka słodka emocja. Cesarzowa to więcej niż tylko tytuł. Zazdrościmy daru istnienia. Moja metamorfoza trwa. Wyczuwasz, czym jestem, smoku. Gotuj się! Wszyscy mnie zawodzicie! Każdy fragment ciebie jest teraz częścią nas. Pustka pragnęła cesarzowej. Ja jestem wyrazem tego pragnienia. Irytujące. Wyłaniam się z lawendowego morza. Odrodzona.